Na sam start chciałbym Cię poinformować o nadchodzącym evencie na moim serwerze Discord, więc byłoby mi miło, gdybyś dołączył i spróbował zagrać na evencie oraz żebyś zostawił tutaj subika, jeśli jesteś nowym. A więc dziękuję za wysłuchanie i bez przedłużania lecimy do materiału. A więc tak, oto jest mój pierwszy film na moim kanale i mam nadzieję, że się wam spodoba, więc zostawcie tutaj łapeczkę w górę, a przed nami właśnie jest mod Spezi zrobiony przez widza i mam nadzieję, że w sumie się nie rozczaruje. Na razie mod zapowiada się mega fajnie i jak ty chcesz, widzu, sobie w go zagrać, to pamiętaj, link w bio do właśnie tego moda. Dobra, oto nasza pierwsza animacja i widzę, że jest ciekawie.
O, a to skąd się to wziąłeś?
O, polski dubbing, szacun. Bardzo fajne.
A to po jakim języku było?
Nikt nie wie.
Ała, co bolało?
Kurde, zazdroszczę, że umiem robić te mody.
Nie wiem.
Mega fajna animacja.
Zarapuję coś?
Oczywiście. A więc co? To nasza pierwsza giereczka, nie? I widzę, że bardzo fajnie wygląda tło oraz sama postać Spezi. I widzę, że boyfriend też jest zmieniony. I chyba jesteśmy na jakiejś planecie. Bardzo mi się podoba, bardzo fajny wygląd. Dobra, jest fajnie. Jest spoko. Oczywiście będę się starał mało mówić, ze względu na to, że chcę się skupić, więc życzę miłego słuchania. Kurde, teraz zauważyłem, jaka to jest krótka piosenka. Ale bardzo fajna bardzo ta pioseneczka jest. No powiem, ciekawie jest, ciekawie. Jest bardzo ciekawa ta gra. Jest bardziej mod, przepraszam, bo to nie jest gra, tylko mod. Widzę, że teraz podwójne strzałki są zrobione. No, jest fajny ten modzik, bardzo mi się podoba. Zero misów, great. Full combo. To już koniec? O kurde, dobra, to już chyba koniec. No dobra, pierwsze wrażenie zajebiste, polecam naprawdę. Link w bio, pamiętajcie, link w bio. Oj, oj, oj. Tutaj trochę szybsze strzałki są. Ale oczywiście postaramy się to wszystko wyklikać, tak? Ta piosenka jest goated. Bardzo mi się podoba. Ajajaj, już mi wleciał. Niestety. Oj, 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 tutaj trochę wkurzony nasz kosmito. Tak mogę chyba ująć, że kosmito, tak mogę go nazwać.
Nie, ale kurde, no, ten wygląd Speziego mnie normalnie rozwala. Bardzo fajny jest. Fajnie go zrobili. Krótka bardzo piosenka. Myślałem, że będzie dłuższa.
Ojko, przegiąłeś pałę.
Co? <laughs> Czekaj, ja nawet nie dosłyszałem, o co chodzi. Nie dosłyszałem i widzę, że nie mam już dalszych weeków. Ale zobaczmy oczywiście free playa. Wiadomo, że free playa sobie zobaczymy, tak? Okej. Są tutaj piosenki. Oczywiście nie zagramy niestety wszystkich, ale sobie zagramy sobie jeszcze z dwie piosenki najprawdopodobniej. Więc co, no to pierwszego może Old, jak kiedyś wyglądał ten modzik, to mnie akurat ciekawi, więc sobie zagramy. Zobaczymy, jak kiedyś wyglądał. Albo po prostu Minecraft. Okej, spoko. Okej. Spoko. Nie wiem, czy to nie jest old, czy to po prostu tak miało być, ale bardzo fajne. Minecraft. Kurde. Zero misów jeszcze mam na razie. Full combo. Ale widzę, że bardzo krótkie piosenki. Co jest nawet fajne, ale mi się wydaje, że mogłyby być dłuższe. Okej. A, to już koniec. Nie wiem, czy to było zaplanowane, ale spoko. Dobra, bardzo fajny modzik. Ostatnią piosenkę sobie zagramy i wy będziecie mogli ją zagrać. Pamiętajcie, link w bio i sobie możecie przetestować wszystkie. A my sobie wybierzemy jedno. No, gra z basa. No, gówniane losowanie zrobiłem, ale sobie zagrajmy. Czemu by nie? O kurde. O, i tu już jest dłuższa piosenka. Na to, co czekałem. I to jest SPEZI versus Kot. Nie wiem, jak on się nazywa. Chyba Kot. To nie jest kot w butach, ale jest to kot z bluzą. Co nie? Niesamowite. Nie no, spoko, spoko jest. O kurde, dobra. Oj, oj, oj. Ajajaj, mis wleciał, niestety. Ale za to dobre mamy accuracy. Kurde, co się ze mną dzieje? Nienawidzę tych przedłużonych, jak jest dużo, ale jest spoko. Bardzo fajna piosenka.
Dobra. Goated. Mega fajne, naprawdę, polecam. Super. I widzę, że na tej samej planecie, co na pierwszym. Kurde, zapominam do końca przytrzymać. I przez to misa mam. Tam. O, teraz taki chill guy, tylko wersja kod. I old version z Peziego. Z tego, co widzę. O, i teraz new version. A, tamten kod też był old version, teraz zauważyłem, dobra. Bardzo przepraszam za klawiaturę, ale no niestety nie mam innej. Bym musiał kupić. Ale napiszcie w komentarzach, czy wam przeszkadza klawiatura w tle. Okej, to już koniec. Boże, nie, serio. Gdyby było na Kybychy Games, na luzie bym to grał cały czas. Ale też będę grał oczywiście. No co mam powiedzieć, mod mega fajny, polecam zagrać sobie, przetestować, link w bio. Spezi mod się nazywa na Game Banana. No i co, dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, wieczoru, nie wiem, o którym to oglądacie. I widzimy się w następnym materiale. Ps, jak masz jakiegoś moda, to mi wyślij Discord.